Siema widzowie, chciałem tylko na początku powiedzieć, że w tym filmie występuje dużo wulgaryzmów, zwrotów akcji oraz oczywiście dużo przenośni oraz sarkazmów, także nie bierzcie tego do siebie oraz na odcinek powstał w ramach humorystycznych, miłego oglądania.
Nagrywać, bo ja będę się kurwa męczył z pisaną mapą i będę klął zaraz.
Tak!
Jak na
Aktualnie rozpierdalamy się wyspę.
Dobra, dobra. To witam! Już zacząłem.
O kurwa.
Jak mogłeś?
Sake.
No co za pała z tego rudego.
No ktoś mi kurwa podtrzymał kotwicę.
Ej, dobra. Ej, dobra, on będzie tam ten, wiesz, jakieś robił muzykę, my będziemy mu grali, dobra?
Nie mam pojęcia, co to
Będziemy mu klimat robili.
Dobra.
<laughs> Dobra.
No co, trzeba content robić.
Naprawiam statek. Naprawiam statek, słyszę muzykę. <laughs> Idę na wyspę, słyszę muzykę.
Robimy ci soundtrack, który powinien być w tej grze, ale...
Kurwa, spadłem. Co tam masz ciekawego? Na wyspie Solidaris Boat jest jak wieś.
O kurwa!
Fajnie, że mu Co jest grane?
Dobra, nie zwracajmy na to uwagi!
Dobra, muzyka, nie zwracajmy, grajmy, grajmy, to grajmy.
Marcin, walcz!
Dobra, gramy, gramy.
<laughs> Żeby was pies zajebał.
Czyli zmienimy muzykę, czekaj, muzykę trzeba zmienić na bardziej. Czekaj, R, E, o dobra, jest. O, przestań grać, przestań grać, przestań grać.
Ja nie gram, to ty grasz, kurwa, jakiś.
Teraz, teraz, teraz. Dawaj. <laughs> Jest
O, kryształ! Idzie do was, lol.
Dawaj, graj, graj, Rudy, my musimy grać.
O kurwa!
Dobrze mu idzie, dawaj, Rudy, dawaj, dawaj, dawaj.
Nawet napierdalaj ich!
Dawaj, Rudy, no co tak wolno, Rudy, dawaj ich, no.
Nie mam pocisków w pistolecie.
Chuj ich ręcznie!
Ała, ała.
Napierdalam ich ręcznie właśnie.
Ale z nas dobrze.
Dobra.
Ej, patrzcie, dobrze mu poszło, panowie, nawet.
A, jestem dumny.
Czyli zmienimy mu nutę znowu, czekaj, trzeba zmienić znowu nutę, bo to jest... Czekaj, weźmy sobie... Weźmy spokojną, taką mroczną weźmy. Dawaj, idziemy za nim, szybko.
Już, tylko muszę instrument. O kurwa. O kurwa!
Ej, dobra, nie przejmuj się tym, chodź, idziemy.
O chuj!
O kurde, nie przejmuj się tym, to beczka jest tylko. To jest tylko beczka, nie przejmuj się tym. Graj dalej, graj dalej. <laughs> Dzięki.
O chuj!
No.
Ale podnieść mnie możesz. A nie, bo to Rudy podnosi, my gramy tylko. Dobra, gramy, szybko gramy.
Ale mam laga.
Ej, dobrze mu idzie ogólnie.
O, idzie to dobrze, bo umieram.
<laughs> Ale pomagamy mu, jesteśmy takimi kolegami dobrymi.
No.
<laughs>
Weź.
Ale jestem sobie użyteczny.
Ja jestem bardzo.
To już wszystkie?
Tak, tak. Ej, spójrz za siebie.
Za siebie.
Oli.
Widzisz go?
Ty gdzie on jest? <laughs> Chodź.
Na dół.
Szybko chodź.
Ej, chodź tu, chodź tu.
No, no, no.
Chodź. Mamy kolegę. Kurwa, gdzie on jest? O tutaj.
<laughs> Ej, Mromek! Nie zabiję go! To jest Romek, zostaw go.
No zostaw go, jest przyjazny!
On jest przyjazny.
Ej, ale widać, że nie lubi Marcina, no.
Ej, on jest bardziej No nie, on był bardziej gadatliwy od ciebie, Rudy.
Ja też bym go nie lubił. Ty, a co tam leży? Ej, Marcin, bo tam jest coś niebieskiego.
Ja nie wiem. Idź te podnieś.
Ej, Syrenisz Marek, dodłużyłem go tam.
Mi podnieść coś niebieskiego.
Potem jak zabiłem te kraby z...
Kurwa, do wody go odłożyłeś?
To dawaj, Rudy, dawaj, czytaj tą. Chodź, idziemy, szybko, chodź, grajku. Szybciej. Ale kurwa klimat, aż mi się odzywać nie chce.
Nie musimy.
<laughs> Kurwa, dajcie mnie.
Kurwa, wiesz, jaką on ma przewagę nad nami? Może biegać.
Czekaj, dobra, inna nuta. Czekaj, inna nuta, czekaj. Losowe weźmy, losowe. <laughs> Idziemy. Szybko.
Tak to najfajniejsze ogólnie.
A jaka fajny widoczek, Bożek, patrz. Ja screena sobie jebnę. Dupo mi zasłoniłeś, grubasie.
<laughs>
Ale fajne efekty są w tej grze, bardzo ładna jest ta gra ogólnie.
Ty zajebiste są kury w tej grze.
Rudy...
Patrz, kurwa, jaka czerwona jebana.
Ale zajebista, jakby ktoś na nią nasrał.
<laughs> Wróciło?
Ej, grajmy jej, to jest nowy kolega nasz.
Dobra.
<laughs> Zajebiście się bawimy, a Rudy tam czyta, nie wiem.
Marcin, tak z ciekawości, po jaki chuj wziąłeś czytaną mapę?
Właśnie, jak ty czytasz.
Ja nie miałem wyboru. On się automatycznie daje.
Miałem.
Dostałem jedną kurwa ze znakami, dostałem jedną czytaną.
Rudy, a czego my szukamy na tej wyspie pięknej?
<clears throat> Zaraz ci przeczytam tekst.
Marcin,
Tylko daj mi... <clears throat>
Zmieńmy klimat, czekaj, zmieńmy klimat, czekaj, czekaj, czekaj.
Dajcie jakoś do czytania.
teraz doczytałem.
Dobra.
Dawaj, czytaj, czytaj.
By odkryć wejście do jaskini w pływie wody. Na północny wschód, tak piracie postępuj. Trzymaj lampę wysoko i niczego się nie... Możecie proszę.
Ścięło cię przez połowę, więc no, wiem, o co chodzi, ale nie.
Aha, okej.
Ej, ale
Okay.
wbrew pozorom to doskonale.
Pływie wody, północny wschód, tak piracie postępuj, trzymaj lampę wysoko i niczego się nie krępuj.
Znowu mnie podnieść.
Wbrew pozorom to jest banalne.
Gdzie jest Rudy?
Nie wiem.
Chodź za Rudym, chodź, chodź, chodź szybko. Chodź za nim, chodź za nim, chodź, chodź szybko.
Ale czekaj, to kurwa grać. O kurwa, utknąłem.
Weź łopatę, weź łopatę, weź łopatę, weź łopatę.
Dobra, czekaj.
Weź łopatę, weź, no kurwa, weź łopatę.
Gdzie jest łopata, kurwa?
Ej, za nami, dobra, nieważne, weź łopatę.
Chuj,
O kurwa!
Dobra, gramy, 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 szybko, gramy, gramy, gramy.
biegnij dalej.
Szybko gramy.
To kurwa łopatą mam ugrać?
<laughs> Kurwa, nie wiem. Rudy za tobą!
Nie mam kurwa czym tego. O, dobra, dzięki.
Nie ma za co, gramy, gramy, szybko. Jakie klimaty robimy w ogóle. Dawaj, Rudy, walcz też Jack Sparrow i ten, i Czarnobrody.
Dawaj, napierdalasz go!
Wow.
On nie ma psychiki cię uderzyć.
Dawaj, dawaj. Wal go, Rudy, dawaj, dawaj. Ty jesteś Jackiem Sparrowem, musisz go zabić. Tak było w filmie, no, pięknie. Ej, położy się na mnie. Dobra, Rudy, szukaj dalej. Ej, cały odcinek chodzimy za Rudym, a on nic nie może znaleźć.
Weź, pisane mapy to jest kurwa przekleństwo tej gry.
Ej, ale no to idź kurwa tam, gdzie miałeś iść według tej...
Ale nie, nie że coś, ale są fajne czytane mapy, gdzie są zajebiste bossy i w ogóle. Z tego co patrzyłem na YouTube, oglądałem.
O!
Znowu!
Aha, Rudy, dawaj, szybko. Dobra, pomóżmy mu tym razem.
Wiesz co? No, ale wiesz co?
Oła, dobra, pomogłem, pomogłem.
<laughs>
Pomogły.
Ja jestem w siebie dumny ogólnie.
Ja też jestem z ciebie dumny. Nie ma sprawy.
No może ktoś mnie podniesie, bo zaraz zdechnę.
O, siema. <laughs> Ci dołączę.
O, siema, ej, będziemy nelami, dawaj. W Snape lewie idziemy się najebać w niebie, chodź. Dawaj, jedziemy, robimy imprezę! Dawaj, dawaj, lecimy.
Już kurwa, wypierdalam się.
Dawaj.
Akurat zabiłem ich potem, jak żeście <laughs>
<laughs> Dwa pajace, jeden myślący, wystarczy mi to.
Jesteśmy kurwa bardzo użyteczni z tej gry.
<laughs>
Ej,
Dzień.
Dobra.
wiesz, że?
A, był to zwykły dzień.
Ta gra jest... Ej, ale ta gra jest świetna do pogrania takiego, wiesz, normalnego, jak się jest najebanym.
O. Ty, panowie, tu jest znajdźka.
A nie wiem, ja piję. A ty graj.
Co?
Dobra.
Kurwa z... <laughs> O kurwa, panowie, statek nam tonie!
Dobra, i chodźmy mu pomóc szybko.
Co?
<laughs> Jednak po namyśleniu musimy mu pomóc.
O kurwa!
Dobrze.
Śledził, jednak sobie nie poradzi.
Chyba jednak.
Zderespawnowałem się, bo żem troszeczkę się zblokował w miejscu i nagle patrzę, że cały kurwa pierwszy pokład jest zalany aż.
Ty, ale jak to się stało, że my kurwa w połowie na wyspie prawie utonęliśmy?
Ej, faktycznie.
Nie wiem, nawet dziury nie mamy.
A jak to się stało, że my, Rudy to się...
My, kurwa pod pokład musieliśmy, znaczy pod...
A nie, tu jest!
Ale żebyś utonął.
Tu jest kurwa za stołem do głosowania.
Ty, ale żeby nie było, kurwa, głębokość wody aktualnie nie jest wystarczająca, żebyśmy utonęli nawet.
No.
Podoba mi się to, że utonęliśmy. Prawie utonęliśmy i byśmy musieli... Nie, kryształ się zderespawnował.
Nieprawda, to dalej leży.
Kurwa, co?
No debilem jest.
Panowie, widzę...
Byłem przy harpunie i nie widziałem błysku.
Panowie, widzę chatkę.
Chatka puchatka?
Ej, weź tu chodź. Ciągnę cię.
Pierdalaj.
Kurwa, jebane kuchy.
Czemu mi się ekran kiwa?
Chciałem cię wciągnąć do
Dobra.
A no tak, bo się najebałem.
kokainy.
Ej, dobra, mam pytanko.
A.
Tak.
Jak ja mogę kurwa tą mapę zobaczyć?
O, ukończ grabież syreniego gniewu. Dostałem wyzwanie. O, 61 poziom. Let's go.
Dobra, kurwa, gdzie masz tą mapę jebaną?
Właśnie to <laughs> byście mi trzymali mapę, kurwa.
Ale ja się
Weź!
O, dobra.
utrzymać w miejscu nie mogę.
O! Panowie!
Wyspy troli w rejonie.
Panowie! Panowie! Widzę statuę do skurwienia.
Kurde,
Północny wschód. Jak wschód po angielsku?
Ej, patrz jak ja idę do przodu, nie?
Nie wiem, właśnie nie pamiętam.
Chłopie, Kamilo, pa jak ja idę do przodu, co nie? Ej, pokaż mi co to jest, pokaż mi co to jest.
Czekaj, co kurwa?
O, statua to taka. A my czasami nie mieliśmy jej pod wodą? Czasami?
Nie, ta jest inna, to można rozwalić.
Dobra, dawaj, napierdalamy ją.
O! Tu jest gościu z blunderbussem.
A czemu jej się klata rozwala?
Nie wiem, czemu ja KP tracę.
Bo naturalny. Bo nie lubi nas.
Ja też jej nie lubię, jakoś kurwa nie biję.
I dostaje jebanego oczopląsu, jak ją bije.
I HP tracę.
Napierdalaj ją! Szybciej!
A ja zazdechnę!
Ja też. Widzisz?
Wszyscy z nim. O! Let's go. Za rozwalenie wszystkich rodzajów statuły dostałem wyczyn.
Dobra, czekaj.
Rubin. Masz, zanieś go na statek.
Czekaj.
Dobra, daj mi go.
Pierdalaj.
Pierdalaj.
Odkryć wejście do jaskini w odpływie wody.
A chuj
Północny wschód.
będę z nim chodził. Fajny jest.
Czekaj, jak jest
Nie, no weź go zanieś na statek.
Nie będę go nosił, nie chce mi się go.
kurwa wschód po angielsku?
Jak chcesz, to sam sobie.
West.
Aha, ciekawe.
Czyli na NW muszę iść. Kurwa!
On tam zaniósł skarb. Ała, kurwa mać.
Czarny świniok.
Tam randomowy, kurwa, <laughs> dostałem randomowo w mordę od szkieletu, chłop.
Tego upierdolić. Czemu czarna świnia nie wydropi mięsa?
O, dostaliśmy kurwa kolejny list.
Jesteś pewny, że to nie, że to jest ta wyspa, by na pewno?
Tak! Bo dostaliśmy drugą wskazówkę.
Na 100%.
Co on kurwa robi pod wodą?
To nie.
On jest kurwa pod mapą! I zginął. Ty, on jest kuźwa pod mapą, chłopie!
O do chuja! Gdzie kurwa leci?
Nie wiem! Wiem tyle, że on to nagrywa i go chyba nie ma.
Cio? Gdzie to jest?
O kurwa.
Że jak on zatrzymał nagrywanie.
Panowie, tu jest jaskinia, panowie, tu jest jaskinia, panowie, chodźcie. Jaskinię znalazłem, chodźcie, patrzcie, i tu są pułapki w tej jaskini.
O!
Aha, Marcin, kurwa, ta zagadka była bez sensu żadnego.
Tylko uważajcie, bo tu są pułapki ogólnie jakieś ostre.
By odkryć wejście do jaskini w odpływie wody,
Dobra, to Marcin, idziesz przodem.
Patrz!
północny wschód, tak jak piraci postępuj, trzymaj lampę wysoko i niczego nie krępuj.
O, zajebiste. Jak dobrze, że idę tu z beczką wybuchającą, na pewno nie wybuchnie.
Ała! <laughs> Chyba mnie dźgnęło.
Pytanie, dlaczego nie dostajemy drugiej wskazówki, skoro jestem tutaj kurwa
Pytanie, czy... A, dobra, jestem w stanie się podnieść.
Jesteś.
Dobra, zabieram tą beczkę ze sobą. Nigdy nie wiadomo, czy kiedyś się może przydać.
No nie!
Sieroto, tak. Ja pierdolę!
Mamo, to mocno bije strasznie.
A to...
Ty beczkę na mnie beczkę na mnie położył, zajebiście.
Tu zapierdala mnie mocno bije. <laughs> Spokojnie. Panuję nad sytuacją. O kurwa.
Kurde, to są jakieś noże jeszcze.
Ty, fajne są te czytane te...
O!
O, rudy zdech. Czekaj, ja go...
What the fuck? Nie spodziewałem się tego, kuźwa mać.
Ej, fajne są te...
Teraz szczerze myślałem, że wysadzisz tą beczkę.
O, skrzynka!
Ej, fajne są te czytane rzeczy, w sensie. Co to jest?
A i to jest wszystko.
Zamknij.
Kurwa, to jest koniec tej całej zagadki.
To tyle?
Nie.
Nie, tutaj, panowie, tutaj, chodźcie, patrzcie, jaka jaskinia.
To czekaj, biorę tą beczkę dalej.
Ej, patrzcie, Batman.
Batman? Gdzie kurwa Batman?
Patrz, Batman tam lata.
Ej, weź odłóż tą i sprawdź ten mapę.
O, na parę Batmanów.
A jak się rzuca beczką to, co ty masz?
O kurwa.
Dynamit! Będzie
O kurwa!
Ej, nie wybuchła ta twoja beczka, nie wybuchła ta twoja beczka. Chłop sobie mówię beczka, a chłop podchodzi pode mnie, nie? Ej, tam coś jest za nami, patrzcie. Tutaj.
Ty, ale wiesz, ile czasu mi zajęło, żeby uświadomić sobie, co O kurwa.
Czemu ty chodzisz z tą beczką, cholera?
To jest śmiesznie. Wiesz, ile czasu mi zajęło, żeby uświadomić sobie, co oznacza słowo dynamit?
Co takiego?
Nie, kurwa, taką rozkminę miałem, jaki kurwa dynamit?
Dynamit, może TNT?
O.
O kurwa.
<laughs> Nie udało mu się niestety.
I chuj moją beczkę strzeli. No i pomyślał, że...
Ej, uważaj, bo ta...
Ej, ale kto by pomyślał, że drewniane kołki są w stanie odpalić te cztery?
O kurwa.
Ej, gdzie my w ogóle jedziemy? O, jest! Patrz!
Chuj wie, do przodu.
Jest syrena, jest ten, jest statua.
Au.
Zajebiście. O!
Ej, jesteśmy, Rudy, tam gdzie miałeś dotrzeć.
No właśnie nie, bo dalej nie dostałem wskazówki na mapie, ja muszę coś tu jakąś
Kurwa,
Ej, patrz!
wskazówkę, żeby coś wykopać.
Ej, patrz, księgę tu mam, patrz.
Muszę chodzić cały czas z lampą pierdoloną.
Gadasz głupoty, pamy, znaleźliśmy już tego, czy jakąś dziwną coś. Ej, tu trzeba chyba coś położyć.
To też za dziwne coś.
Aha! Aha!
Dupę Marcina.
Były już schowane, what the fuck?
Ej, co ty? Ała! No fajna dźwignia, ty chuje.
Randomowe co to było?
<laughs> Ale...
Weź kurwa, schowały się kolce, przychodzę sobie, umieram.
Ale fajna dźwignia.
Aha, ej, dobra, chyba rozumiem, o co tu chodzi. Trzeba dźwignię w odpowiedniej kolejności odpalić.
To dawaj, robimy to. Tylko jak trzeba?
Dobra, czekaj, metodą prób i błędów, no bo to w końcu musimy trafić.
Kurwa, ta czytana mapa mnie kurwa dobije. O co kurwa z nią chodzi?
O kurwa.
O co chodzi? Jakieś pułapki my teraz mamy z tym.
To jest drugie.
Nie wiem, o co chodzi. Musimy...
Nie, ale to nie, bo to wygląda tak, jakby żadna z tych dźwigni nie była pierwsza, czyli to jednak chyba nie jest zagadka. To po prostu są pułapki, żeby kolegów powkurwiać.
<laughs> Nie wiem.
He.
Ja nie mam pojęcia.
Marcin, chodź.
Chodź tu, Marcin, bo to trzeba potrzeba na mózgu, czyli coś nie dla nas.
Kurwa umarłem, bo
Dobra,
Ale kurwa, fajne te
dostałem bullshit o śmierć.
jebać, że umarłeś, masz tu przyjść.
pułapki. I kurwa, czyje to jest? Ja kurwa zapoznam się z tym typem i ja się z nim na piwo umawiam.
Northwest.
Które?
No kurwa, te pułapki tak zajebiście zrobione są.
No, tyle Marcina można uśmiechnąć na tyle sposobów. Jak to było ten program? Śmiech na 1000 sposobów.
Tak, z sposobu. Ostatnio, w ogóle dzisiaj z Bartkiem rozmawialiśmy, że ja w wieku 10 lat to oglądałem i to był najlepszy program edukacyjny, jaki kiedykolwiek w życiu obejrzałem.
<laughs>
Dowiedziałem się na przykład, że jak podnosisz coś bardzo ciężkiego, to ci może krocze wybuchnąć.
Ej, o, podnieś mnie! Podnieś mnie!
Się wyjebał.
<laughs> Łapka mnie zajebała. Ej, dobra, no dawaj!
O kurwa, nie zdążyłem.
No ty nigdy się...
No nie zdążyłem, no!
Kurwo ty!
Nie, jeszcze jest ciepła! O kurwa!
Ej, dobra, jak tu przyjdziecie, to poznacie mojego kolegę. Chłop
Dobra, idę do...
Ej no kurwa, no nie mogę znaleźć tej rzeczy, no kurwa te zjebane czytane mapy.
się zablokował w drzwiach. Ale dobra, nieważne, odblokował się.
Ej, bo to są jakieś potwory się porespiły.
No właśnie tak, i to jest problem. I zarażą mnie to.
Zajebali mnie! Ej, weź do mnie podejść, weź mnie uratuj, bo jestem na górze tam w pułapkach.
Kurwa, to zależy.
Ej, bo, ej, jakiś chłop, ej, jakiś chłop do mnie na statku mówi Polakko.
Pierdoliną mu słowa.
Polakko.
Polakko. Mi zostawiłeś.
Ej, ale jak ja tam byłem, to jeszcze tam nie było potworów.
Może każdy gracz osobno może?
Szkielety są.
A to nie, to ja się wtedy z golemami napierdalałem i...
A ja ze szkieletami.
Co jest?
Co tu za trzęsienie? O kurwa, dobra, żartowałem, nie idę się.
Dobra, i co tutaj niby zrobiłeś, tak z ciekawości?
Nie wiem, no bawiłem się pułapkami i się
Ej.
<gasps> Widzę!
wbudowałem.
Ej, kam.
Syreni Rubin trzeba podnieść.
To! Dobra, sekunda!
Ej, Syreni Rubin trzeba tam wsadzić na dole. Ten...
Dzisiaj ja miałem Rubin i...
Mamy na statku.
Ej, dobra, mam ten rubin! Mam ten rubin, mogę go tu wsadzić, dawaj. Ej, mam rubin! Udało się, rudy.
Czekaj, ty go teraz weź?
Dobra, kurwa, wiecie co, idę do was, pierdolić tą pisaną mapę.
Ej, a wy weź zabierz ten Rubin.
O kurwa.
Ale dobra, ale mogę walczyć o inne rubiny, w sensie to piszę... A nie, to tyle, mam rubin po prostu i tyle. Już idę z tym rubinem.
A podłóż ten Rubin z powrotem.
Co się dzieje, mam go wziąć? Na górę?
Nie wiem.
Nie wiem, mamo.
Kurwa, czemu ten śmieć jest nie pierdoli?
Przed chwilą jeszcze pułapki były wyłączone. Autentycznie, nawet nie zmyślam teraz.
No nie, jebnęło mnie, jestem na dole. A, rubin wyciągnąłem tylko. Tym rubinem zobaczymy, co jest po drugiej stronie.
Są tutaj dwa wejścia.
Po drugiej stronie nie ma nic.
Tam nic nie ma?
Chyba, przynajmniej... A nie, czekaj, bo tu mnie nie było faktycznie. No trudno, najwyżej z Rubinem tam zginiemy.
A to jest jakiś... To jest jakiś
Kurwa, prawie zginąłem, bo dostałem laga.
Chodź, zobaczymy, co tu jest. O kurwa, jakieś lampy?
Weź lampę po prostu.
Ja pierdolę.
Nie mogę. O, chodź!
Ej.
Ała!
Lol.
Weź go podnieś po prostu.
Ale dobra, ale tędy się wyjdzie na górę.
Nie mogę.
No weźcie mnie, kurde, podnieście.
No jak? Jesteś pomiędzy tymi!
Nie mamy jak, jest pomiędzy kurwa...
Widzę wasze nogi, jakie piękne stópki. Dobra, to bierzcie to na pokład i elo.
Jak ja?
Żegnajcie, panowie.
Można, można.
To dawajcie, bo ja muszę lecieć. Dobra, co tu masz? Skrzynkę? Udało ci się zdobyć?
No.
Poka.
Chłopie, poszedłem na samobójczą szarżę przez pułapki i jakimś cudem nawet nie dostałem jedną.
Dobra, to dawaj, płyniemy szybko do portu, bo ja muszę lecieć. Dawaj, szybko.
Gdzie jest port?
Ale fajna waza. Opłacało się, znaczy chuja się opłacało, ale dobra. Dobra.
Okej, czyli naprzeciwko...
Dobra, to zaraz...
Musimy płynąć prosto. Zabierz, chodź szybko.
Płynę, odlatuję, no.
No to weźmiesz sobie kurwa emotkę na łóżku.
No, ale...
Płynie na nas, płynie na nas, chowa się.
Ej, bez kitu fioletowy. Wow! Wywalił mnie, co jest? Umarłem!
Mówiłem.
A wiesz, co jest najśmieszniejsze w tym wszystkim? Jestem poza statkiem.
Ej, tak z ciekaw...
O ja pierdolę, jak zajebał.
Ej, tak z ciekawości, jak pójdę na religię przez godzinę i zostawię na Afrykę siebie na tym, na statku widmo, to mnie nie wywali, czy mi wywali?
Zabijać.
Jeżeli trzymał W na przykład cały czas, to nie.
Cześć, zaraz to przetestuję w sumie.
Możesz sobie na przykład autoklikera pobrać, po prostu zostawić na awko na autoklikerze.